O!
Wstawaj!
O! O! Dobrze! O!
Towarzyszu Grabowski. Twoje kolejne przesłuchanie. Zapewniam cię, że ostatnie. Porozmawiamy po przyjacielsku, czy dalej będziesz trzymał swoje?
Ja nic nie wiem. Nic wam nie powiem!
Zaraz zaczniesz mówić.
O! O!
Już?
O! Już! Przestań!
Co wiesz o Orszy?
Co chcecie wiedzieć?
Imię, nazwisko.
Stanisław Broniewski.
Co wiesz o jego działalności w czasie wojny?
Nie, niewiele. O! O! O!
Rok po roku. Godzina po godzinie.
39. Początek wojny. Broniewski był organizatorem harcerskiego pogotowia. Niemcy nas zaskoczyli. Trzeba było się śpieszyć. Daliśmy popalić się, choć straty były wielkie.
Dobrze ci idzie. Co dalej?
Rok 41. Orsza zostaje komendantem Okręgu Południowego Chorągwi Warszawskiej i małego sabotażu Wawel. Współpracuje też z inną młodzieżą. Oczywiście konspiracyjnie.
Słucham dalej.
W 44. został zesłany do obozu koncentracyjnego Bergen-Belsen. Był to niemiecki obóz śmierci nieopodal miasta Bergen.
Rozumiem, że to wszystko na temat wojny. Co po niej? Gdzie teraz jest?
Od 45 jest komendantem harcerstwa wśród Polaków w Niemczech. Mam nadzieję, że niedługo do nas wróci. Pomoże nam w budowaniu naszej wolnej ojczyzny.
Chyba nasza. Towarzyszu?
Pokazać mu prawdziwą wolność?
Mam nadzieję, że na długo cię zapamiętam.
O!